Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie. Bez pośpiechu, bezinteresownie, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, dzisiaj chcę mówić o vertigo, czyli co komu zawraca głowę, czyli o zawrotach głowy i zaburzeniach równowagi. To nie jest diagnoza. Vertigo, czyli zawroty głowy, to nie jest diagnoza, to jest objaw. Najczęściej występuje ten objaw u kobiet. pięćdziesiąt procent ludzi powyżej siedemdziesiątego roku życia cierpi na tą właśnie, na to zaburzenie, na to, nie, to nie mówię o chorobie, tylko o tym objawie. Nie wiem, czy Państwo widzieli ten film Vertigo, to jest film Alfreda Hitchcocka, który troszeczkę może Państwu dać jeszcze pewien, pewne spojrzenie na te właśnie zawroty głowy. Co jest najczęstszą przyczyną tego? Szybka zmiana pozycji. Pozycji siedzącej, szybkie wstanie, pochyl, przede wszystkim z pochylnej, pochylej, pochylamy się, wyprostowujemy, mamy znowu, mogą wystąpić zaburzenia równowagi i też zaburzenia, i to są i te zawroty głowy. No i co najważniejsze, alkohol. Więc zalewamy robaka, właściwie się powinno mówić, zalewamy ślimaka, bo ten ślimak to jest ten robak, który siedzi w uchu wewnętrznym po obu stronach głowy i, trzeba, i zalewamy go, czy może już mniej teraz, nie wiem, mam nadzieję, że już trochę mniej w Polsce. Co jeszcze może być, jeżeli częściej występują te zaburzenia i nie mamy bezpośredniego związku przyczynowo-skutkowego z użyciem alkoholu, to mogą być to objawy chorób albo objawy działania, działań ubocznych leków, które mogą tego rodzaju zaburzenia powodować. Przede wszystkim benzodiazepiny, środki uspokajające, nasenne, ale także przeciwpadaczkowe, antydepresyjne i tym podobne. Co to jest vertigo? Co to są zaburzenia? Co to jest, są zawroty głowy? To jest zaburzenie orientacji w przestrzeni. Zaburzenie naszej orientacji w przestrzeni. Nie wiemy, gdzie jesteśmy. Dzięki trzem systemom wiemy, gdzie jesteśmy. I te systemy to są wzrok. Tutaj dużo wyjaśniać nie trzeba. Widzimy, co jest po lewej, po prawej, u góry i na dole. Drugi to jest, to jest organ równowagi.
To jest tak zwany ślimak, czyli zalewamy nie robaka, ale ślimaka, który składa się z trzech półkolistych, takich jak łuk, kanałów wypełnionych cieczą i bardzo, bardzo drobniutkimi włoskami. Czasem tworzą się w tych kanałach, nie wiadomo skąd i dlaczego, są bardzo drobniutkie kryształki, kawałek ziarenka piasku, malutkie kamyczki, które mogą blokować prze-, wolny przepływ tej, tego płynu, który porusza się w tych właśnie, w tym narządzie równowagi i blokując go, zakłóca jego rolę. Jak tego się pozbyć, powiem na samym końcu, yy, mówiąc o ćwiczeniach, jakie się robi. Impulsy z tego narządu równowagi, który nam mówi, jaka jest pozycja naszej głowy, gdzie y, stoimy, czy leżymy, czy co, to te impulsy prowadzone są przez tak zwany nerw y, czaszkowy ósmy, to jest nerw przedsionkowo-ślimakowy, nervus vestibulocochlearis. Tych nerwów czaszkowych jest dwanaście, wszystkie zaopatrują twarz, głowę, a jeden tylko, nervus vagus, czyli nerw dziesiąty, zaopatruje, idzie dalej wzdłuż organów wewnętrznych, serce i żołądek. Czyli to były dwa systemy, jeden jest wzrok, drugi jest ten właśnie narząd, organ równowagi, a trzeci też bardzo, bardzo istotny system to są proprioreceptory, czyli receptory znajdujące się w, w naszym narządzie ruchu, to znaczy w stawach, w ścięgnach, w stopie, w stawie biodrowym i co też w ramionach naturalnie tak samo. I co jeszcze ważne, u podstawy czaszki na końcu, czy znaczy na początku, jeżeli od góry patrzymy, kręgosłupa szyjnego. I tam wszelkie zaburzenia, blokady mogą też powodować zaburzenia równowagi. Jak to występ, jak to działa, jak to, jak to, jak to się dzieje, że są tego rodzaju zaburzenia? Proszę Państwa, wyobraźcie sobie, macie, macie dziesięciopiętrowy wieżowiec, weszliście na dach, stanęliście na skraju tego dachu i patrzycie w dół. Każdy to już przeżył pewnie, mniej albo więcej w tym właśnie sposób. Co się dzieje? Proprioreceptory sygnalizują nam, że stoimy pewnie na dobrej podstawie. Nic się nie dzieje, dom się nie chwieje. Ale oczy sygnalizują nam, że pod nami Jest, nie ma żadnego stałego pod-, podłoża, tylko jest przestrzeń powietrzna przed nami i pod nami. I w tym momencie jest taka niezgodność, ta inkoherencja tych dwóch organów. No trzeci też nie, nic nie mówi, bo nie skłaniamy się nigdzie, znaczy ten układ, ten, ten organ równowagi, ale w tym momencie czujemy niepokój w sobie, prawda? I robimy krok do tyłu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy widzimy jeszcze dokładnie te, to, że pod nogami nie ma niczego innego. To samo są niektórzy cierpią na chorobę lokomocyjną. Jadąc samochodem, na przykład jeżeli weźmie się i patrzy na komórkę, to tutaj się nic nie dzieje, ale na kącikiem oka widzimy, że się coś przesuwa. Nasz narząd <laughs> równowagi też nie ma żadnych y, y, informacji i wtedy niektórzy reagują na to też, że im jest się robi niedobrze, im, im się robi troszeczkę, y, mają zawroty głowy. To już wszystko powiedziałem o tych przyczyny tych zaburzeń są bardzo różne. Zaburzenie organu równowagi, to już mówiłem o tych kryształkach i kamyczkach, które mogą zakłócić przepływ tej, tego płynu w tych półkolistych kanałach, zablokować je i to może dać od razu poczucie utratę równowagi, kręcenie się w głowie i w tym momencie jesteśmy kompletnie zaskoczeni i bezsilni. Zaburzenia mózgowe. To ten nerw vestibulocochlearis może być uszkodzony, mogą być uszkodzone również inne struktury w mózgu. Przykładem jest, jest choroba Parkinsona. Ja już mówiłem przy, przy, przy okazji choroby Parkinsona y, i o naszym papieżu. Wspomniałem, ludzie przewracają się na ulicy, a nie zawsze są pijani. To są najczęściej właśnie chorzy na chorobę Parkinsona. Również zaburzenia widzenia są problemy i mogą prowadzić do zawrotów głowy. Ja pamiętam, jechałem nowym, zupełnie nowym samochodem, którego się musiałem dopiero nauczyć, bo stary samochód już nie miał tych dodatkowych rzeczy, które ułatwiają prowadzenie w drodze, tych odstępów między jednym a drugim, rozpoznawanie znaków drogowych i tak dalej, a było tych przełączników dużo. No ja jechałem dość dłuższą trasę. Jak dojechałem, nie byłem, nie tylko byłem zmęczony, <laughs> miałem, nie mogłem się dobrze poruszać i widziałem podwójnie. Pierwszy raz w życiu zacząłem patrzeć podwójnie, widziałem podwójne obrazy. Dopiero zadzwoniłem do mojej córki, która jest okulistką, i papa, nie przejmuj się, to jest normalne, połóż się spać, jutro będzie dobrze. I to rzeczywiście tak też było.
Oczywiście dzieli się te wszystkie zaburzenia, zawroty głowy na westybularne, to znaczy te, które stąd wychodzą, albo niewestybularne, są też systemiczne albo niesystemiczne. Musimy patrzeć, czy rzeczywiście są, czy wiruje nam ten świat, czy się poruszają przedmioty, to jest ważne, czy się poruszają przedmioty, czy też czujemy się jakby niepewnie, jakbyśmy stąpali po wacie albo, albo nie mamy tego kontaktu z, z, z ziemią. To, to jest bardzo istotne dla różnicowania. Musimy też wiedzieć, czy jest to stały objaw, czy to są ataki, jak długo trwają i co je wywołuje, właśnie zmiany położenia, czy jeżeli dłużej stoimy, czy też są powody psychiczne. Lęk na przykład, obawa, strach, depresja. Jeżeli mam, jeżeli chodzi o y, zaburzenia równowagi, kiedy czujemy, że, że, nas, y, że mamy taki, taką sytuację, jakbyśmy zaraz mieli y, zemdleć, to to są najczęściej zaburzenia w układzie krążenia. Znaczy zaburzenia rytmu serca. Jest taki zespół Morgagni-Adams-Stokesa, który M A S, M A S, który cechuje się właśnie tego rodzaju zaburzeniami i nawet prowadzącymi do omdleń, ale to jest zaburzenie rytmu. Tak samo ukrwienie centralnego układu nerwowego, to wtedy mamy diagnozę, zwężenie na przykład tętnicy szyjnej albo tętnicy ym, yy, kręgosłupa, znaczy wertebra, yy, arteria vertebralis, to są yy, tętnice kręgosłupowe, kręgowej. Mogą być zaburzenia przemiany materii, mogą być zaburzenia hormonalne, na przykład cukier, na przykład diabetes, czyli cukrzyca, kiedy to mamy na przykład spadek poziomu cukru we krwi, co prowadzi też do pewnego, do, do zaburzeń równowagi i stanów utraty, nawet do utraty przytomności, a także polineuropatia. Jako typowy objaw polineuropatii cukrzycowej to jest właśnie to, że, że chory mówi, ja chodzę jak po wacie. Także to już jest sygnał, ten, ten, ten objaw staje się jakimś wiodącym objawem prowadzącym do diagnozy, że to może być właśnie polineuropatia. Są też przypadki specjalne, jak na przykład hipoglikemia w cukrzycy, gdzie powiedzmy chory się słania i potem pada, jeżeli mu się nie poda cukru w jakiś sposób, to no, jest utrata przytomności, jeżeli trwa dłużej, może, mogą nawet wystąpić szkody w centralnym układzie nerwowym. Podobnie jest na przykład migrena.
Westybularna, czyli ta, która przebiega jednocześnie z bólem głowy, znaczy nie jednocześnie, najpierw pojawia aura i w tej aurze są, są właśnie też zaburzenia równowagi i, i zawroty głowy. Potem jak już to przechodzi, jakieś trwa powiedzmy parę minut i zaczynają się bóle głowy, to objawy te przechodzą. Jest też taka choroba Meniera, to jest choroba ucha środkowego, gdzie mamy do czynienia nie tylko z zawrotami głowy, ale mamy do czynienia też z tinnitusem, czyli tymi dźwiękami między. Mamy taki, nagrałem taki odcinek Szepty i krzyki między uszami, właśnie o tinnitusie i do tego utrata słuchu albo osłabienie słuchu. Są też także sytuacje stresowe, sytuacje fobiczne, czyli związane ze strachem, związane ze strachem. Kiedy iść do lekarza, a kiedy można spróbować się samemu troszeczkę poradzić w jakiś sposób? Żeby, jeżeli to są tylko krótkie, trwałe ataki i się sporadycznie zdarzają, to można je opanować samemu. W jaki sposób? Najprostszy sposób to jest, do którego potrzebujemy swój kciuk. Ten kciuk, wystarczy go mieć przed sobą i prowadzić go na lewo, prowadzić go na prawo, do środka, do góry, do na dół, na dół i to y, powtórzyć kilka razy. Potem można zrobić tak, że prowadzić tylko oczami, ale głowa musi być w tej samej pozycji. Do góry i na dół. A potem może być tak, że patrzymy wprost w stronę przeciwną do tego. To są, to jest najprostsze ćwiczenie. Inne ćwiczenie, może bardziej efektywne, to trzeba zawsze powiedzieć tak. Najpierw trzeba usiąść najlepiej na kanapie. Dlaczego na kanapie? Dlatego, że niżej już spaść, upaść nie można, jak to powiedział. Go, niżej upaść nie można. To znaczy siadamy na, na kanapie i wiemy, że niżej upaść nie możemy. I wtedy zwracamy głowę w jedną stronę, na przykład na prawo, i kładziemy się na lewy bok. I tak zostajemy jakiś czas, powiedzmy pół minuty, a potem odwracamy głowę, patrząc na podłogę. Nogi trzymają się podłogi, także też się nie może nic zdarzyć. Potem wracamy i siadamy z powrotem tak, jak było. Jeżeli jeszcze jest ten, są jeszcze zawroty głowy, próbujemy w odwrotną stronę. Patrzymy się w prawo kładziemy, nie, przepraszam, patrzymy się w lewo, kładziemy się na prawą stronę i leżymy tak, potem zwracamy głowę w kierunku podłogi i w ten sposób mogą te kryształki małe, te kamyczki, czy, tam, czy ten piasek w, tych, w, tych, w tym narządzie równowagi przemieścić się, odblokować przepływ tego płynu i w ten sposób możemy y, pozbyć się tych właśnie rzeczy. Jeżeli to się raz kiedyś zdarza, ja miałem taki przypadek sam u siebie, jednorazowo. Zrobiłem właśnie ten manewr, przeszło, minęło, koniec, ale rzeczywiście człowiek się czuje bardzo, bardzo niepewnie wtedy. Rzeczywiście jest, jest, jest obawa, że zaraz gdzieś tam upadnę i się gdzieś wyrżnę. Jeżeli natomiast te ataki się powtarzają, to trzeba to wyklarować, przede wszystkim wykluczyć groźne choroby, które mogą prowadzić do, do dużych problemów. Myślę, że na tym mogę dzisiaj skończyć. Jeżeli Państwo mają jakiś zysk wiedzy z tego wideo, z tego odcinka, to proszę przekazać go dalej do swoich przyjaciół, znajomych, podnieść kciuk do góry, zasubskrybować. Jeżeli nie, to proszę tego nie robić. Jeśli Państwo, jestem ciekawy komentarzy, jestem ciekawy też sugestii dotyczących następnych programów, też będę na ten temat myślał. Na dzisiaj dziękuję bardzo, do zobaczenia i do usłyszenia.